Naszym zdaniem.
Dzień dobry.
Dzień dobry. No działo się trochę.
Działo się trochę, zakończył się rajd Azorów. Niestety nie ma pełnego sukcesu. Kajetan Kajetanowicz, Jarek Baran dojechali do mety drugiego dnia.
Ale za to, jak opowiadał u nas o pierwszym etapie dzisiejszym,
Tak, to rzeczywiście trzeba obejrzeć po, o, o pierwszej pętli, bo rzeczywiście jest zadowolony i dużo mówi o, o specyfice. Jest ta wypowiedź oczywiście w M K T V kropka P L. Kaj-, Kajetan Kajetanowicz i Jarek Baran ukończyli drugi dzień, drugi etap na czwartym miejscu, zdobyli cztery punkty.
waleczni.
Waleczni, dobrze, że dojechali, to jest doświadczenie. Zresztą Kajtek mówił, że chce tam na Azory wrócić, bo to jest piękny rajd. Rajd wygrał Bernardo Souza, to jest jego największy sukces w karierze. To jest młody zawodnik, ale no, wygrał rundę Mistrzostw Europy. Wcześniej wygrywał oczywiście rajdy lokalne portugalskie, ale rajdu do Mistrzostw Europy nie wygrał. Drugie miejsce dla Kevina Abringa, ścigali się do ostatniego odcinka specjalnego, różnica sześć i dwie dziesiąte sekundy to jest. W całym nieszczęściu Kajetanowicza jest trochę szczęścia, bo nie dojechał i, i Barana też.
I Barana też.
Nie dojechał Craig Breen do mety, nie startował S A P Lapi, więc oni nie zdobyli punktów, no ale cztery punkty to nie jest dorobek, który jest jakoś szczególnie cenny, no ale dobrze, że jest.
No liczyliśmy, liczyliśmy na trochę więcej, ale wydaje mi się, że ważną informacją, która przychodzi do nas z tego rajdu, jest to, że naprawdę Kajtek jest w stanie walczyć z czołówką europejską.
Jedzie szybko, wygrał trzy odcinki specjalne w, w tym rajdzie, więc to naprawdę <clears throat> warto to docenić.
No tak, więc to jest te, te opowieści, że Kajtek też musi jechać na pamięć, że nie jest w stanie opisać, to należy włożyć między, między bajki.
No jak widać, nie musi.
No i drugi rajd, który też śledziliśmy.
Drugi rajd, no w zasadzie można powiedzieć w kategoriach sukcesu.
Taki pech, że wygrał pech.
Tak, należy rozpatrywać, czyli rajd Šumava Klatovy, gdzie startował Sebastian Frycz z Tomaszem Spurkiem w Subaru. Zajęli szóste miejsce, choć po pierwszym dniu byli na jedenastym. Ale wiemy, że gonili, wiemy, że było to, była to ukręcona półoś, spowodowała duże straty.
No gonili, gonili.
No ale gonili dzisiaj bardzo dobrze, świetne czasy na niektórych odcinkach specjalnych, na ostatnim nawet trzeci czas. Szóste miejsce, to mów.
A wiem dlaczego. No właśnie. No bo gonili, ale to wiem od Dawida, dyrektora zespołu, że cały czas narzekał Sebastian na taki lekki ból głowy i że mu łzawią oczy. Co zrobił dyrektor zespołu? Kupił nowy kask. Co się okazało?
I od razu lepiej.
Nie, rzeczywiście i Sebastian, bo to rozmawiałem z nimi akurat chwilę po, po ostatnim O S-ie i Sebastian to odżył. Nie wiedział, co się dzieje. No po prostu ten kask mu uciskał widocznie skronie. No i przy, przy tym wysiłku...
Odżył i od razu widać w wynikach. Ja wracam, wracam do buchalterii, czyli szóste miejsce w klasyfikacji generalnej, troszkę gorzej niż poprzednim razem.
Tak, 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 nie, naprawdę.
Trzecie miejsce w grupie N, ale to są naprawdę...
No tak, no ale ten kozak to dlatego był taki kozak, że on jechał na swoich drogach.
No ale oczywiście, że tak. No zobacz.
Tak, tak, nie, więc to też jest prawda, bo tych dwóch, którzy jechali Enkami, z którymi wszyscy przypuszczali, że tam Sebastian powinien wygrać, No to ciężko było, no bo to czeskie enki i ich własne drogi.
Kolejne zwycięstwo, powiedziałeś, Wacława Pecha, czyli kolejne zwycięstwo samochodu Mini. Okazuje się, że nie jest to taki najgorszy samochód. Wygrana z Citroenem D S trzy R pięć, który się nie zepsuł, bo jak bliźniacza konstrukcja z Peugeotami dwieście osiem T szesnaście dojechał.
Dojechał.
No i minuta dużo, ale ważne, że dojechał.
No najważniejsze, że, że parominutową relację będzie można zobaczyć w M K T V. A na koniec mamy jedną bardzo ważną wiadomość dla tych, którzy nie lubią korzystać z YouTube'a.
I tam jest troszeczkę już bałaganu. Postanowiliśmy to uporządkować i od połowy tygodnia rusza nasza nowa strona M K T V kropka P L, gdzie będzie wszystko idealnie uporządkowane i każdy, kto będzie chciał obejrzeć,
Tak, tak. I na, i na YouTubie, i na Facebooku damy informację. Będziemy się starali, żeby to ruszyło już w środę.
oczywiście. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.